Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy wspaniałe, przepyszne ciasto z rabarbarem i truskawkami. Ciasto jest bardzo aromatyczne, z wilgotnym nadzieniem i chrupiącą kruszonką. Wspaniale smakuje. Na jednym kawałku nie można poprzestać. Polecam i zapraszam na film. Składniki na ciasto. dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, siedemdziesiąt gramów cukru pudru, jedno jajko, sto gramów masła, jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia i dwie łyżeczki cukru z wanilią. Użyłam cukru wanilinowego. Do miski przekładamy wszystkie składniki na ciasto, czyli mąkę, cukier puder, cukier z wanilią, proszek do pieczenia, pokrojone masło i jajko. I ciasto wyrabiamy, aż powstaną wilgotne okruchy. Możemy ciasto wyrobić mikserem lub rękoma. Tak około dwie trzecie przygotowanej kruszonki przekładamy do przygotowanej tortownicy. Wyrównujemy i dociskamy. Nakłuwamy widelcem i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około osiemnaście dwadzieścia minut, aż ciasto się przyrumieni. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy na około dwadzieścia minut. W międzyczasie przygotujemy kruszonkę i nadzienie. Składniki na kruszonkę. sto dwadzieścia gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, osiemdziesiąt gramów pokrojonego masła, siedemdziesiąt gramów ciemnego cukru, możemy użyć jasnego brązowego, jedna, dwie łyżeczki cukru z wanilią, użyłam cukru wanilinowego. Do mąki dodajemy cukier, cukier z wanilią, masło i rękoma zagniatamy kruszonkę. Gdyby kruszonka wyszła bardzo sucha, można dodać jeszcze odrobinę masła. Odstawiamy. Przygotujemy teraz nadzienie. Składniki na nadzienie. siedemset gramów pokrojonego na kawałeczki rabarbaru, trzysta gramów pokrojonych truskawek bez szypułek, trzydzieści gramów mąki pszennej, jedno opakowanie budyniu śmietankowego lub waniliowego bez cukru i osiemdziesiąt gramów cukru. Pokrojony rabarbar wsypujemy do rondelka, dodajemy cukier, stawiamy na gazie i gotujemy, mieszając od czasu do czasu przez około sześć minut. Do miseczki wsypujemy budyń, mąkę, wlewamy wodę i mieszamy, aby nie było grudek. Wlewamy sto mililitrów wody. Do rabarbaru dodałam jeszcze jedną łyżkę grenadyny, tak dla koloru. Jeśli nie mamy, to pomijamy. Rozmieszaną mąkę z budyniem dodajemy do rabarbaru i mieszamy, aż powstanie taki gęsty budyń. Ściągamy z ognia, dodajemy od razu pokrojone truskawki i mieszamy, tak delikatnie dociskając szpatułką, aż truskawki puszczą trochę sok i zabarwią nadzienie. I na chwilę odstawiamy. Z pozostałej kruszonki ze spodu formujemy takie małe wałeczki i robimy trzy cztery centymetrowy brzeg przy cieście. Dociskamy i wyrównujemy. Wykładamy nadzienie.
Delikatnie dociskamy łyżką i wyrównujemy. Wierzch posypujemy kruszonką. I ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczymy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Ściągamy obręcz. I ciasto układamy na paterze. I nasze pyszne, wspaniałe ciasto z rabarbarem i truskawkami jest już gotowe. Wygląda fantastycznie, cudownie pachnie, jest chrupiące, nadzienie jest wilgotne. Bardzo polecam.